Dziś warsztaty projektu PaKa. Czy takie warsztaty są potrzebne?
Zdecydowanie są potrzebne. Myślę, że dużo można pokazać młodzieży przede wszystkim. Na kuchni tutaj z Patrykiem jesteśmy wszyscy równi, nie ma lepszych ani gorszych i no to jest też takie niesamowite doświadczenie, jeżeli chodzi o y, takie wyznania Patryka przede wszystkim też dotyczące tej relacji z księdzem Kaczkowskim. Myślę, że bardzo dużo wnoszą i do świata kulinarnego, i tego emocjonalnego.
Czy rozłożenie tego na dwa dni, czyli pierwszy dzień taka pogadanka, luźna pogadanka, no wczoraj aż trzy i bardzo dużo młodzieży, a drugi dzień takie warsztaty, czy to jest okej?
Zdecydowanie, bo też tutaj przede wszystkim młodzież ma czas na poznanie Patryka. Przede wszystkim ten pierwszy dzień dużo jest tych wypowiedzi takiej o doświadczeniach i przede wszystkim o życiu, tym przeszłym i teraźniejszym, a drugi dzień taki luźniejszy, jest też czas na zadawanie pytań po przemyśleniu przede wszystkim tego dnia poprzedniego.
Mhm. W młodzieży rezonuje?
Tak, tak, no niesamowite to było właśnie, jak dużo młodzieży przede wszystkim słuchało i potem też do mnie podchodzili i mówili, że naprawdę dziękują za to spotkanie. Nie tylko młodzieży, ale i nauczyciele tak naprawdę. No było to poruszające, naprawdę. I, i tutaj myślę, że warto organizować takie spotkania. To jest no, fajne spotkanie z kimś, kto przeżył tyle i, i tutaj te przeżycia spowodowały właśnie taki ogrom doświadczeń i jest ta możliwość właśnie, żeby można było się dzielić tymi doświadczeniami, które mogą właściwie potem trochę pomóc tej młodzieży wyjść z różnych takich trudniejszych sytuacji.